Właśnie weszłam do jakiejś gry i widzę taki oto napis. Boję się nawet klikać to OK, bo to wygląda już dziwnie. Zobaczcie, ja się tu mogę ruszać normalnie. Dobra, klikam OK, ale kliknijcie najpierw łapkę w górę, uwaga. Kto mnie słyszy, klika łapkę w górę. trzy, dwa, jeden. No fajnie było, jakby klikłeś. Nie zmuszam oczywiście, ale dobra, klikamy OK. Kim ja jestem? Jakim bakłażanem? Ale szybkim bakłażanem. Mleko? Okej. Czyli mamy monetki darmowe, rozumiem. To fajnie chyba. Chyba. Tu co my mamy? Musimy obczaić na razie miejscówkę. No dobra, coś, dobra, tu mamy jakieś emotes. A, emotki, okej. <laughs> Nie umiem po angielsku czytać. Dobra. No weź ty się, spadaj na drzewo. Drze <laughs> spadaj na drzewo, drzewo. O! Kim ty jesteś? Mogę go bić? Bijemy. Chodź tu. Bijemy go, bijemy go, bijemy go, bijemy go. A masz! Jestem potęż, potężniejszy od siebie, he. I teraz... O, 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 nie! On jest za mocny, nie bij sobie. Nie, jego to nie. Może kiedyś z nim zawalczymy, na razie lepiej nie. Zrobimy z tego może więcej odcinków nawet, widzowie. Zobaczymy. Jak się przyjmą. Dobra. Oho, kolejny. Ciebie oszczędzę. Żartowałem, ja nikogo nie oszczędzam. Nawet takich nubków jak ty. Punk. Dobra, tu mamy monetkę, którą sobie... No, jakiego ja mam zezo. No, monetko! No, monetka się jakaś... O. Dobra, bijemy. Bijemy, no, gdzie mi spadasz do domu? To jest bitwa. M M A, dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Dobra, dobra, pokonany. Na ring trzeba wejść, tylko tu nie ma ringu. A dobra, nie, spoko, spoko, nie ma, nie ma ringu, to spoko, okej. Zobaczymy, czy możemy... Razy trzy, dobra. Bez niej to kupię może. Lepiej kupić? Lepiej kupić. Za dwadzieścia? Za... Czekajcie, co ja tu mam kupić teraz? Bo ja jestem zmieszany. Alright, to... To za drogie. Pet to też jest za drogie. Dobra. Co my tu mamy? To jest chyba najbardziej nubowska gra, którą kiedykolwiek grałem. Ja tego dalej nie rozumiem. Dobra, o, tu jest jakiś gość. Chodź tu! Rozwalę cię, gościu! No dawaj, chcę się klepać. O, o, jak... No, co? No, co? Co się ze mną dzieje? Oj. <laughs> No to już nie wiem, które lepiej wygląda. Ten wygląda jak jakiś nubek, nubek. Dobra.
A ja nie rozumiem tego, widzowie. Musimy osiemdziesiąt monetek zbierać. Monetka? Dobra, prawie wybuchła. Dobra, nieważne. O, dobra, muszę się pozbierać do kupy. I lecimy dalej. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? O Boże, ja bałwan jakiś, uciekam stąd. Aaaa! W sumie fajne to było. Ten już mnie widzi chyba. Na trzy hity go mam. Co to jest? Co to jest? To jest najbardziej nubowska. O! Nie chciałem cię denerwować, chyba. Czy ciebie bo boję. Mogę go bić? Aaaa! To był błąd. Rozwaliłem go. Rozwaliłem gościa. Wow. A no w sumie jak jest się dużym, to może nie sięga do małego. To jest śmieszne. Tylko mały później jest słaby od, ciebie, od dużego. Nie wiem, co ma większy sens, szczerze. Jak tu monetki mam zbierać? Chyba w, tylko w ten sposób mogę monetki zbierać, bo z nich nie wiem. Czekajcie, co to jest za... Wiesz, że najpierw ciebie rozwalę tylko, bo mnie prowokujesz. Dobra. <laughs> Najpierw ciebie rozwalę, bo mnie prowokujesz. No jak tam wejść? Sobie dawno też nie było odcinków. Co to jest? <laughs> Co to jest? Dobra, co my tu mamy? Yy, ja lepiej sobie stąd pójdę. Tak myślę. O nie, ten bug jest najgorszy. Głupi B. <laughs> Myślałem, że mnie teraz z gry wywali. Mm, drogie trochę, więc nie dziękuję. Tu mi słońce akurat świeci na ekran, to jest najgorsze, ale dobra, dajemy radę sobie. Dobra, wejdźmy tutaj, co to jest? To nic nie jest? Aha. A czy jest takie miejsce na przykład... No nie wiem, nie znam się na tej grze. Ten odcinek może być długi. Yy, spiszmy sto... Dobra, tyle wpiszmy i coś to da? Nie, to jest popsute. Dobra, to jakieś pięćdziesiąt, to jest mało. Ten tutaj w ogóle jakiś... O, o nie, tym to na pewno się nie staniemy. Dobra, musimy się ogarnąć. My tu na razie głupujemy. I znowu mnie zatkało. <laughs> Tak, dobra, nie. O, za Robuxy, ale niestety na tym koncie nie ma Robuxów. Kiedyś dokupimy i będziemy wydawać grube Robuxy. Ja no, grube to nie. Ale jakieś tam na pewno wdam. Dobra, hop, hop. No właśnie, ile monety w ogóle tu kosztują za Robuxy?
Ja bym kupił to trzecie najchętniej. Się według mnie, no tyle, sto dwadzieścia pięć też te w miarę, ale to wiecie jak jest. Dobra, dobra, idziemy. Dobra, nie wiem, co ja robię, nie wiem, jeden odcinek będzie trwał, to w sumie jest nieważne, ile to będzie trwać. No nie, bo to jest bardzo ważne, co to jest? Się próbujemy zapoznać, okej, jakiś to jest czarny market, okej, rozumiem. Tylko ja bym chciał tu kogoś pobić. Ojeju, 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 jeju, ojeju, <laughs> co tu się stało? Nic nie mogę zrobić, baba. Nie, to dobra, robię cięcie i jakoś to spróbuję uspokoić. Okej, jesteśmy już tutaj ponownie właśnie. Właśnie wywaliło mnie z gry, wyszłam z gry, żeby to wszystko naprawić, bo tu nubowska gra w sumie, sami powiedzcie, do tego coś tu się mogło popsuć, rozumiem to. To takie... No nie! Ja go tak nienawidzę. Co to tu? Co to tu jest? <laughs> To co tu jest, lepiej się zapytać. Dobra, idziemy tam. Jakiś globus, autobus. Ała. Co ja zrobiłem? Dobra, Geronimo! Dobra, nie spadłem za daleko. Chyba trzeba z tej góry spaść, tak mi się wydaje. Wtedy się może połamie trochę. No właśnie, niedługo odcinek będzie z łamania kości. Nie wiem jak, nie wiem jak to brzmi, ale jakoś na pewno. To jest dobry pomysł chyba. O, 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 nie oszczędzamy już nikogo teraz. U, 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 u. O, upgrade, upgrade! Wyglądamy głupio. Ała, to mnie musiało boleć już. Dobra. O, jest jakiś gość, jest jakiś gość, gościu, chodź tu. Łocia, łocia. Na ile go mam? Też na trzysta, albo trochę. To jest kolejny. Jestem szybki w ogóle. Jestem długi jak wąż. Dziób. Chodź tu. Dziób i dziób. Nie ma go. Chcę kolejny upgrade. Dobra, muszę zebrać tę monetkę, bo każda jedna monetka tu się liczy, nie? O, monetka kolejna. Czy tu jest jakiś typek? O, jest tam jakiś ziemniak. Chodź tu, ziemniaku. Chodź, ziemniaku. Łocia. Nie ma go. Gdzieś się w ogóle jego mina. Zobaczcie co też teraz. Jaką miał minę, taką nubowską, jak się cały ślinił. O, chodź tu. Nawet śliny nie mamy. Jesteśmy takimi nubami, że nie mamy śliny wyciągnąć. Co nie wiecie, żeby nam z, z gęby wy, wyleciał. Dobra, nie wiem jak to nawet wyjaśnić, co ja gadam. Yy, nie wiem, nie wiem jak to wyjaśnić. Dobra, tu mamy gościa. Opa! Opa! Dobra, nie ma go.
Uuu, gdzie jest jakiś kolejny? O, tu jest, tu jest. I chciałem powiedzieć, gdzie jest jakiś kolejny, mnie to bardzo ciekawi. U, u. Dobra, nie ma gościa. Ej, widzowie, to by... Da może będzie z tego taka seria. To brzmi chyba jak dobry pomysł, chyba. O, kolejny gość. Wiecie co? Nie wiem za bardzo, co w tej grze się robi, ale chyba odkryłem coś tutaj.